Cześć, witajcie na kanale Polska Się Zbroi. Na dzisiejszym treningu pokażemy Wam i będziemy ćwiczyć neutralizację zagrożenia w bezpośrednim kontakcie, czyli na odległości metra, dwóch, trzech do pięciu metrów. Wykonamy trzy ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie będzie polegało na tym, że stoimy w około pięćdziesięciu do metra od tarczy, czyli od potencjalnego celu i potencjalnego zagrożenia. Broń mamy już przygotowaną, broń mamy zarepetowaną, broń mamy w gotowości do prowadzenia ognia. Pada hasło zagrożenie, dobywam broń, oddaję pierwsze dwa strzały w bezpośrednim kontakcie i cofam się do około trzech metrów. Skanuję, podaję informację czysto, kontrola broni, broń do kabury. Bam, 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 bam. Czysto. To jest pierwsze ćwiczenie, które wykonamy. Przy tym warto jest powiedzieć, że jeżeli zakładam sobie, że zagrożenie moje jest na odległości metra i ja decyduję się na użycie broni, to absolutnie nie robię, nie, nie robię, nie działam w taki sposób, że podejmuję bezpośredni kontakt z moim przeciwnikiem. Nie robię czegoś takiego, że go odpycham, uderzam, wypłacam mu liścia czy cokolwiek. Nie nawiązuję z nim bezpośredniego kontaktu fizycznego w sytuacji, w której powstaje zagrożenie, które chcę zneutralizować przy użyciu broni, prowadząc ogień. Nie nawiązuję z nim kontaktu fizycznego. Przy kontakcie fizycznym podejmuję duże ryzyko tego, że mogę zostać przez przeciwnika obezwładniony, a nie daj Boże, jeszcze może do, mogę doprowadzić do sytuacji takiej, że zostanę pozbawiony broni. Bo broń w tej sytuacji, w której prowadzę działania, nie mam już jej w kaburze zabezpieczonej. Kabura jest otwarta, gotowa do wydobycia broni. Dlatego nie podejmując decyzję o użyciu broni, nie podejmuję ryzyka kontaktu bezpośredniego. To trzeba, z tego trzeba sobie zdawać sprawę, obojętnie yy, jakie by nie były szkoły. Myślę, że, że tej zasady powinniśmy się trzymać. Podejmuję decyzję o użyciu broni. Bam, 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 bam. I koniec, neutralizacja zagrożenia. Nie robię sytuacji takiej, że zaczynam fizyczny kontakt, podejmuję fizyczny kontakt z zagrożeniem. Nie ma takiej potrzeby, skoro mam broń. Czyli to jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, które będziemy robić, to będzie: jest zagrożenie, wyjmuję broń, oddaję strzały, cofam się, Zagrożenie, oddaję strzały, cofam się, kontrola, czysto, broń do kabury. Trzecie ćwiczenie, które wykonamy, to będzie pierwszy strzał oddaję z biodra, dwa pozostałe zbliżając się do zagrożenia. Skanuję, kontrola broni, przyjmuję, że neutra- zneutralizowałem zagrożenie. Czyli zagrożenie, bam, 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 kontrola, koniec ćwiczenia. Trzy ćwiczenia wykonamy w tej chwili, ok?